Podczas grudniowej sesji Rady Miasta radni pochylili się nad budżetem gminy na 2025 rok. Komisje pracujące nad projektem tej uchwały nie wniosły żadnych uwag.
Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała projekt budżetu.
Komisja Rewizyjna również pozytywnie zaopiniowała projekt.
Komisja również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Komisja Bezpieczeństwa również pozytywnie zaopiniowała projekt.
Jakie są plany w związku z tym budżetem na przyszły rok? Zapytaliśmy burmistrza.
Myślę, że to będzie dobry budżet, finalnie będzie dobry budżet. Pod względem wydatków zaplanowaliśmy ponad 92 miliony. Jeżeli chodzi o inwestycje i remonty, to ponad 19 milionów, więc nie więcej o ponad 1 300 000 niż w budżecie w tamtej kadencji. Jeżeli chodzi o w ogóle konstrukcję budżetu, udało się osiągnąć jedną ważną rzecz, czyli obniżyć podatek rolny do poziomu mniej więcej podobnego jak w innych gminach. Jeżeli chodzi o inwestycje, na etapie planowania oczywiście wydatki inwestycyjne są znacznie mniejsze niż planuje się ich wykonanie na koniec roku, chociażby dlatego, że wiemy już o niektórych środkach zewnętrznych, które dostaliśmy, natomiast jeszcze nie zostały podpisane umowy, na przykład na budowę kanalizacji w ulicy Błazińskiej i ulicy Podzamcze. Przypomnę, że gmina Iłża otrzymała największe w historii dofinansowanie zewnętrzne ze środków unijnych, było ponad 9 milionów złotych. Ta inwestycja już ruszy w przyszłym roku i myślę, że na początku roku podpiszemy umowę o dofinansowanie tejże inwestycji. Złożyliśmy jeszcze kilka innych wniosków na dofinansowanie zadań gminy. Jestem przekonany, że część z nich będzie pozytywnie oceniona i jakaś ilość środków jeszcze do gminy trafi. Między innymi jest w ocenie wniosek na budowę lodowiska gminnego. Także myślę, że początek roku to będzie ten czas, gdzie będziemy mieli kilka dobrych wiadomości. A z inwestycji tych takich, które są zaplanowane na przyszły rok, no z pewnością sporo będzie się działo wkoło Miejskiego Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Planujemy remont parkingu, będziemy opracowywali dokumentację przebudowy sceny. Prawdopodobnie dojdzie do zagospodarowania linii brzegowej. Zabezpieczyliśmy też w budżecie środki na Remont zamku. Chcielibyśmy się tu zająć zachodnią częścią wzgórza, gdzie no, tam jest problem z istniejącymi ostańcami, które powodują niebezpieczeństwo i trzeba podjąć czynności konserwacyjne. Myślę, że sporo inwestycji będzie w ramach budowy nowych odcinków oświetlenia ulicznego, też modernizacji oświetlenia ulicznego. Będą też inwestycje drogowe, przynajmniej zakładam, że przynajmniej dwie, już takie realizowane w terenie, droga w miejscowości Płudnica i prawdopodobnie również droga łącząca miejscowość Pastwiska z miejscowością Koszary. Czekamy na rozstrzygnięcie wniosków. Natomiast też będą inwestycje w ramach modernizacji obiektów użyteczności publicznej, na przykład świetlica w Baźniach Dolnych. Planujemy rozpocząć modernizację, remont, w zasadzie przebudowę tego budynku. Myślę, że rozpoczniemy pracę wokół terenu chatki. Docelowo tam będzie park miejski. Chcemy też wyremontować ten budynek, który w przyszłości będzie służył mieszkańcom, na przykład jako siedziba organizacji pozarządowych. Także przed nami sporo wyzwań. Myślę, że nasze działania poprawią wizerunek gminy i jakość życia mieszkańców.
Anatol doczekał się remontu. Miejsce, które kiedyś tętniło życiem, obecnie niszczeje. Na szczęście samorząd gminy Iłża stanął na wysokości zadania i przeznaczył środki na jego remont. Pojawi się tutaj miejska siłownia i sekcja tenisa stołowego. Panie prezesie, jak nastroje po tym, że wreszcie udało się pozyskać fundusze na remont Anatola?
No, nastroje bardzo fajne. Ja już od kilkunastu lat myślałem o reaktywacji tenisa. Udało się to 4 lata temu. Dostaliśmy pieniążki na reaktywację. Z budżetu obywatelskiego kupiliśmy 4 stoły. W ogóle całe wyposażenie do ligi, do gry. Z tym, że na razie w lidze nie gramy, bo nie mamy kim. Na obecną chwilę trenuje u nas chyba 6 zawodników seniorów, którzy potrafią już troszeczkę grać. Upominają się o ligę, no ale jeszcze nie startujemy. W ostatnim czasie doszło 5 młodych adeptów. Fajnie chłopcy grają. Oczywiście to pokłosie tego, że rozgłosiliśmy to w szkołach, w gminach. Także no, jesteśmy na dobrej drodze, żeby reaktywować tenis, no i później grać już o jakieś cele.
I ten tenis, rozumiem, w Anatolu.
Tak, Anatol będzie remontowany. O, za chwileczkę przyjeżdża właśnie wykonawca, który to projektuje, ten remont i będzie to wykonywał. Będzie chciał od nas pewne uwagi jeszcze do projektu. Także będzie Anatol podzielony na dwie części, może nierówne części, ale dwie. W jednej części mniejszej będzie tak zwana siłownia miejska, gminna, miejsko-gminna, nie wiem jak to nazwać, ale tak będzie. A pozostała część po generalnym remoncie, po usunięciu zaplecza kuchennego będzie przeznaczona dla stricte tenisa.
Iłżecki akcent w szopce bożonarodzeniowej w Muzeum Wsi Radomskiej. Radosław Koniarz i Tomasz Skiba wykonali prace ceramiczne, które ozdobiły to świąteczne dzieło. Jak to się stało, że znaleźliście się w tej pięknej szopce?
Dostaliśmy zaproszenie z Muzeum Wsi Radomskiej do udziału w tym projekcie. Jest to pokłosie naszej wystawy wspólnej Ceramika Restituta, która miała miejsce w kwietniu bieżącego roku i wystawialiśmy swoje prace razem z Radosławem Koniarzem.
W połowie grudnia odbyło się oficjalne otwarcie szopki i przedstawienie artystów. Wydarzenie poprowadziła również związana z Iłżą pani Justyna Siek.
Witam twórców ludowych, autorów prac do radomskiej szopki, pana Radosława Koniarza, pana Tomasza Skibę.
Tam dwa dzieła pana Radosława. Które to?
A to młocka, taka wielopostaciowa, czyli młócenie zboża w stodole. Jakoś tam mi się udało to chyba zaaranżować. Druga postać żegna się przed pracą, bo dawniej to przecież tak było, że przed każdą pracą ludzie na wsi wykonywali znak krzyża, a trzeci ludek siedzi na snopkach i podaje widłami to zboże na bojowisko, o, bo tak się to kiedyś nazywało.
Uroczystość wzbogacił swoim występem chór radomski. Szopka znajduje się w kościele w Muzeum Wsi Radomskiej i otwarta jest dla zwiedzających do 26 stycznia. W Centrum Kultury i Turystyki odbył się jeden z najważniejszych przeglądów twórczości, czyli przegląd twórczości mieszkańców DPS i niepełnosprawnych dzieci i młodzieży. Wydarzenie rozpoczął dyrektor CKiT Emil Karpiński. W takim razie oddaję głos mojej koleżance, która spięła całość w całość. Wioletta Mielnik-Fryzel, zapraszam Cię, Wiolu. Wiola poprowadzi dla Państwa tę uroczystość.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczniemy od wręczenia nagród w konkursie plastycznym. Po obejrzeniu oraz merytorycznej ocenie wszystkich prac konkursowych.
Zarówno plastyczne dzieła, jak i występy sceniczne spotkały się z wielką aprobatą publiczności. Wszyscy wyjątkowi artyści otrzymali nagrody, które wręczali członek zarządu Rady Powiatu pan Krzysztof Kozera, radni z przewodniczącą Agnieszką Okrutą na czele, burmistrz Marek Łuszczek oraz zastępca Krzysztof Chmielewski. Na koniec burmistrz oraz przewodnicząca rady złożyli uczestnikom przeglądu świąteczne życzenia.
Moi drodzy, w imieniu samorządu gminy Iłża,
Pragniemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Niech te święta będą wyjątkowe pod każdym względem.
Myślę, że na te osobiste życzenia będzie jeszcze czas, ale już dziś, tak jak pan burmistrz powiedział, w imieniu całego samorządu, w imieniu radnych Rady Miejskiej, w imieniu pana burmistrza składam państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, radosnych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra w Iłży po raz 33. Puszki stacjonarne już są rozlokowane w lokalach, a wolontariusze powoli szykują się do zbiórek. Zbiórkę prowadzą już Zespół Szkół Ponadpodstawowych imienia Stanisława Staszica w Iłży, Sklep Smakołyk, Kawiarnia Mostowa, Gentleman Fashion, Księgarnia, Cukiernia Delicja, Punkt Informacji Turystycznej, Liceum Ogólnokształcące w Iłży, Top Market Publima, Sklep Jedynka, Przedszkole Samorządowe w Iłży oraz Centrum Kultury i Turystyki. Nie zabraknie atrakcji i licytacji na sali widowiskowo-kinowej w Centrum Kultury i Turystyki. Zachęcamy Państwa do wsparcia tego szczytnego celu. Najprawdopodobniej w styczniu ruszy nowy gabinet stomatologiczny zlokalizowany w szkole podstawowej w Iłży. Z darmowych usług będą mogli korzystać uczniowie szkół podstawowych z całej gminy. Gabinet powstał z inicjatywy gminy, która podpisała porozumienie z kliniką stomatologiczną Perla Dent. Wyposażenie gabinetu zostało pokryte częściowo z budżetu gminy Iłża, która na ten cel wydała 150 tysięcy złotych.
W niedzielę 15 grudnia na Iłżeckim Rynku odbył się bożonarodzeniowy jarmark.
Zaczynamy, moi drodzy. Już teraz oddaję głos Wioli, która będzie prowadzić dzisiaj całe wydarzenie. Zresztą już zaczęła prowadzić i tak będzie przez cały dzisiejszy dzień.
Wydarzenie na scenie rozpoczęły dzieci z przedszkola Bajkowy Dworek, które swoim występem wprowadziły wszystkich w świąteczny nastrój.
Pierwszą gwiazdką się zaczyna ten świąteczny, piękny czas. Radość wnosi w serca ludzi i jednoczy wszystkich nas.
Następnie jarmarkową scenę przejęło przedszkole samorządowe w Iłży, wykonując znane wszystkim kolendy. Iłżecka Orkiestra Dęta pod batutą Piotra Migdalskiego pokazała swój kunszt, prezentując znane i lubiane utwory okołoświąteczne w wyjątkowych aranżacjach. Tego dnia swój sceniczny debiut miał chór Centrum Kultury i Turystyki pod kierownictwem Bożeny Magdaleny Mruzek, który zaprezentował wyjątkowe kolendy i pastorałki.
Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzów co paśli pod borem woły.
Iłżecki rynek odwiedził także święty Mikołaj, który rozdawał paczki wszystkim przybyłym dzieciom. To był moment wielkiej radości.
Następnie rozpoczęło się kolędowanie z zespołem Klubu Seniora Centrum Kultury i Turystyki prowadzonym przez niezastąpionego Zbigniewa Listka.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Burmistrz Iłży Marek Łuszczek wraz z przewodniczącą Rady Miejskiej Agnieszką Okrutą oraz radnymi złożyli świąteczne życzenia, a następnie podzielili się opłatkiem z mieszkańcami.
Drodzy Państwo, co na te święta? Zdrowia, szczęścia, radości, miłości. Bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie dla siebie mili, a to Boże Narodzenie będzie trwało przez cały rok.
Drodzy Państwo, niech te święta będą ciepłe, radosne, rodzinne, pełne duchowego spokoju, takie jak sobie wymarzyliście. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego w imieniu samorządu gminy Iłża, dla Państwa, dla Waszych rodzin.
Klimat jarmarku dopełniły kolorowe stragany kół gospodyń wiejskich oraz rękodzielników, którzy przybyli do Iłży z wykonanymi przez siebie produktami. Po południu uświetnił występ Adama Szabata i Michała Lewartowicza, którzy oczarowali mieszkańców swoją muzyką.
Z kościoła słychać rytmiczny dzwon, co miesza się z głosem przekupki. Z karczmy łajdacki wychynął tłum, dopóty bal, póki wódki.
Dziękujemy wszystkim za przybycie na Iłżecki Jarmark Bożonarodzeniowy i zapraszamy za rok.
Dawno oczekiwany pchli targ ruszy niebawem w Iłży. Po zakupy będzie się można wybrać na Targowice. O szczegółach opowie dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji pani Joanna Pawlak.
Mamy zamiar ruszyć w ostatnią niedzielę stycznia. Wszystko będzie zależało oczywiście od aury, od pogody. No, chcemy jak najszybciej zaprosić tutaj ludzi, którzy mają w posiadaniu jakieś ciekawe eksponaty historyczne, jakieś po dziadkach, pradziadkach, meble, przedmioty, garnki, ozdoby. Targi będziemy organizować w drugą i w czwartą niedzielę miesiąca.
To tyle w tym wydaniu Kuriera Iłżeckiego. Na następny zapraszamy w ostatni dzień stycznia.